Rozciąganie mięśni czworogłowych uda. Przyciągnij prawą piętę do pośladka. Postaraj się złączyć kolana ze sobą oraz napiąć pośladki i delikatnie wypchnąć biodro do przodu. Klatka piersiowa otwarta. Staraj się utrzymać równowagę poprzez napięcie mięśni brzucha. trzy, dwa, jeden i zmień stronę. Przyciągamy drugą nogę do pośladka. Postaraj się złączyć kolana ze sobą, tak aby były w jednej linii. Piętę przybliż do pośladka i znowu delikatnie biodro wypchnij w przód, ściągnij łopatki, oddychaj i postaraj się utrzymać równowagę. Żeby ułatwić to zadanie, skup wzrok na jednym punkcie. trzy, dwa, jeden. Rozluźnij. Rozciąganie mięśni dwugłowych uda. Ustaw stopy na szerokość bioder. Teraz dłońmi sunąc po udach, zejdź mniej więcej poniżej linii kolan. Cały czas staraj się mieć wyprostowane nogi oraz prosty tułów. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa i maksymalnie wyprostuj kolana. Poczuj rozciąganie tylnej taśmy Twoich nóg. trzy, dwa, jeden i pomału wyjdź w górę. Rozciąganie pośladków. Usiądź w siadzie prostym, wyprostuj kręgosłup. Przełóż jedną nogę za drugą, chwyć ręką i skręć w moją stronę. Postaraj się, żeby oba pośladki leżały na macie. Klatka piersiowa skierowana w stronę sufitu. Jeśli dasz radę, przyciągnij mocniej kolano w swoją stronę i cały czas pomału oddychaj. trzy, dwa, jeden i zamień stronę. Drugą nogę przełóż. Chwyć za udo, przyciągnij kolano w swoją stronę. Znowu wydłuż szyję, czubek głowy ciągnie do sufitu, a oba pośladki są przyklejone do maty. Pogłęb rozciąganie, przyciągając mocniej kolano w swoją stronę.
Trzy, dwa, jeden. Rozluźnij.
Just Be Fit. Indywidualne plany dietetyczne i treningowe. Wsparcie, na które zasługujesz. w w w kropka just be fit kropka p l.